Powiedziałeś o tych siłach i środkach, które pojawiają się na miejscu zdarzenia, czyli tam w Lądku zakładam też tak było, że w sytuacji tej fazy odbudowy pojawiali się wolontariusze, no zresztą w całej Polsce był apel pomagajmy, no i ludzie wsiadali do pociągu i jechali, do samochodów jechali, nie mieli nawet jak dojechać, nie miał ich kto odebrać, nie wiedzieli, gdzie się udać. Czy to faktycznie tak było i jak to rozwiązać? To konkretne takie sposoby, jak tak z praktyki czujesz, co można zrobić?
Tak. Znaczy, to jest dobry kasus, bo pokazuje, że nadmiar może być problemem. Jak zagospodarować teraz takich ochotników i wolontariuszy? Jak nimi zarządzać? Na miejscu byli strażacy, byli żołnierze. No, żołnierze nie będą zarządzali cywilami, tak? Próbowali to strażacy w jakimś sensie ogarniać, przyjmować tą pomoc humanitarną razem z gminą. Ogromna, niesamowita praca komórek, tak zwanych mopsów, gopsów, tych ośrodków pomocy społecznej,
No też niedocenianych w czasie pokoju, powiedzmy wprost.
niedocenianych, ale one robią, ja z doświadczenia mogę powiedzieć, że głównie panie tam pracują.
Tak.
To jest ogromna, tytaniczna praca. To tak naprawdę w każdym zdarzeniu kryzysowym, po każdej pożarze na przykład, jakiejś kamienicy czy innym zdarzeniu kryzysowym, takim małym w mieście, to te panie analizują, wypłacają takie środki w wysokości 6 tam tysięcy złotych, w przypadku powodzi to było więcej, takiego wsparcia pierwszego dla tych mieszkańców.
Mhm.
To jest ogromna, tytaniczna praca.
No tym bardziej, że te panie, które też funkcjonują w tej społeczności, też mają swoje problemy związane z powodzią, mają swoje rodziny i tak dalej, a jednak w imię wspólnego dobra idą do pracy, a nie opiekują się swoimi dzieciakami, bo trzeba wydawać środki tym, którzy się tam w kolejce ustawiają.
No tak,
To jest też kolejny wątek, więc zaopiekowanie się tymi elementami systemu, podmiotami OLiOC szalenie ważne teraz, no bo teraz jest na to czas.
ja to pamiętam z Lądka Zdrój, ale też w innych sytuacjach, gdzie jedna czy dwie panie w tym małym gminie zajmujące się pomocą społeczną, no one praktycznie 7 dni w tygodniu i prawie 24 godziny na dobę no musiały pracować.
Pracowały.
Do nich ci ludzie przychodzili tak naprawdę.
Mhm.
A one miały formalnie administracyjne prawo do podejmowania decyzji w tym zakresie, więc nikt inny ich nie zastąpi.